Do miasta Cieszyn codziennie przyjeżdża parę tysięcy mieszkańców powiatu, czy to do pracy, czy do szkoły. Mamy 6 szkół średnich, w których uczą się właściwie uczniowie z całego powiatu, a więc jakby ten dworzec był nam niezbędny. Dworzec zniknął z mapy Cieszyna jakiś czas temu w związku ze sprzedażą dawnego PKS-u, z likwidacją samej firmy, więc w międzyczasie mieliśmy coś, co jedynie przypominało XX wiek i była potrzeba, żeby rzeczywiście zrobić z tą przestrzenią coś fajnego i myślę, że się udało. Jesteśmy na początku drogi, bo rzeczywiście trzeba teraz poukładać wszystkie linie, uzupełnić te, które nam brakują, żeby to było optymalne miejsce połączenia tych wszystkich, tych różnych transportów.
Inwestycja jak najbardziej była potrzebna mieszkańcom Cieszyna, ponieważ integruje nam PKP i integruje nam dworzec autobusowy, co w dzisiejszych czasach jest wizytówką miasta. Jest to wielkie udogodnienie, można korzystać, mieć większą możliwość wyboru komunikacji na daną chwilę, która nam jest potrzebna. Jeżeli chodzi o Cieszyn, największą zaletą jest umiejscowienie go blisko centrum, to jest około 5 minut drogi. Zaletą jest też połączenie architektury, połączenie historii z nowoczesnością. Jeżeli chodzi o Cieszyn, to jest takie wyróżnienie i wizytówka dla miasta.